Dzień dobry Państwu. Otwieram siódme posiedzenie Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z siedzibą w Błażowie. Witam na dzisiejszym zgromadzeniu panów burmistrzów, panów wójtów na czele z Jerzym Kucujem, przewodniczącym zarządu związku. Witam przedstawicieli gmin, uczestników Związku, Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Witam panią Beatę Zarębę, panią dyrektor biura związku. Witam pana Krzysztofa Ciurę, głównego księgowego związku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, a więc zgromadzenie jest władne do podejmowania prawomocnych uchwał. Porządek dzisiejszego zgromadzenia przedstawia się następująco. W punkcie pierwszym otwarcie posiedzenia zgromadzenia i przyjęcie porządku obrad. W punkcie drugim podjęcie uchwały w sprawie terminu, częstotliwości, trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie gmin członkowskich Celowego Związku Gmin Ekologiczni. W punkcie trzecim podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 6/30/2021 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 19 stycznia 2020 roku w sprawie uchwalenia planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na rok 2022. W punkcie czwartym podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 6/31/2022 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 19 stycznia 2022 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata 2022-2025. W punkcie piątym przyjęcie protokołu z szóstego posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni i w punkcie szóstym sprawy różne i wolne wnioski. Czy ktoś z Państwa, bo Państwo z zarządu chcieli coś wnieść do proponowanego porządku dzisiejszego zgromadzenia? Nie widzę, w związku z powyższym stawiam porządek pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem porządku, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Porządek został przyjęty jednogłośnie. Przystępujemy do realizacji porządku dzisiejszego zgromadzenia. W punkcie pierwszym, który się już odbył. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie gmin członkowskich Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Proszę bardzo panią Beatę Zarębę, dyrektora biura o przybliżenie.
Szanowni Państwo, w związku z tym, że tutaj napływały do biura związku sygnały, że terminy, które zostały określone do wnoszenia wpłat kwartalne, stwarzają problem dla właścicieli nieruchomości wielolokalowych, w tym właśnie wspólnot czy też spółdzielni mieszkaniowych. W celu tutaj, aby rozwiązać tą sytuację, doszliśmy do wniosku, że po prostu podzielimy te terminy płatności na kwartalne, które zostaną w dalszym ciągu dla tych właścicieli nieruchomości jednorodzinnych. Natomiast właściciele nieruchomości wielolokalowych, czyli wspólnoty mieszkaniowe czy też spółdzielnie, tutaj będą mogły dokonywać tych terminów miesięcznych z racji tego, że po prostu nie są te spółdzielnie czy też wspólnoty zebrać w tych terminach kwartalnych takiej dużej kwoty, bo często jest tak po prostu, że w danej nieruchomości zamieszkuje tam 20 bądź też 30 osób, także tutaj jest problem, dlatego aby tutaj rozwiązać tą sytuację, zasadnym jest właśnie zmiana tej dotychczasowej uchwały i dostosowanie je tutaj do potrzeb, aby wszystkie strony po prostu były zadowolone. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani Dyrektor za skrócone przedstawienie uzasadnienia do projektu tej uchwały. Czy ktoś z Państwa delegatów chciał zabrać głos? W związku z powyższym, że nie widzę zgłoszeń do dyskusji, przechodzę do przegłosowania projektu uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 9 marca 2022 roku w sprawie terminu, częstotliwości i trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie gmin członkowskich Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Pozwolicie Państwo, że odczytam, bo to jest dość istotne. Na podstawie obowiązujących tu wymienionych przepisów prawa Zgromadzenie Celowego Związku Gmin Ekologiczni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się obowiązek uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi przez właścicieli nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy, położonych na terenie gmin członkowskich Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Punkt drugi. Opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi właściciele nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy w zabudowie jednorodzinnej, uiszczają bez wezwania kwartalnie w następujących terminach. Podpunkt pierwszy. Do dnia 31 stycznia każdego roku za pierwszy kwartał. Podpunkt drugi. Do dnia 30 kwietnia każdego roku za drugi kwartał. Podpunkt trzeci. Do dnia 31 lipca każdego roku za trzeci kwartał. Podpunkt czwarty. Do dnia 31 października każdego roku za czwarty kwartał. Punkt trzeci. Opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o której mowa w ustępie drugim, za miesiąc styczeń, kwiecień, lipiec i październik uiszczana jest z dołu, natomiast za pozostałe miesiące uiszczana jest z góry. Punkt czwarty. Opłatę za gospodarowanie odpadami komunalnymi właściciele nieruchomości, na których zamieszkują mieszkańcy w zabudowie wielorodzinnej Wielolokalowej uiszczają miesięcznie z dołu bez wezwania w terminie do piątego dnia miesiąca następującego po miesiącu, za który powstał obowiązek poniesienia opłaty. Punkt piąty. Opłata za gospodarowanie odpadami komunalnymi uiszczana jest gotówką bezpośrednio w kasach banku lub bezpośrednio na indywidualny rachunek bankowy Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Celowego Związku Gmin Ekologiczni, a nadzór nad jej realizacją powierza się Komisji Rewizyjnej. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała nr 6/23 przez 2021 roku Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 22 października 2021 roku w sprawie terminu częstotliwości trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi przez właścicieli nieruchomości położonych na terenie gmin członkowskich Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Paragraf czwarty. Uchwała podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego i wchodzi w życie z dniem 1 kwietnia 2022 roku. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu. Przystępujemy do punktu drugiego. To jest podjęcie uchwały w sprawie terminu częstotliwości trybu uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami. O, przepraszam. Do punktu trzeciego, bo to drugi już był. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 6/30 2020 roku Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 13 stycznia 2022 roku w sprawie uchwalenia planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na 2022 rok. Prosiłbym bardzo pana głównego księgowego, skarbnika Krzysztofa Ciura o przedstawienie skrótowe projektu tej uchwały.
Tak. Zmiana dotyczy drobnej, aczkolwiek ważnej sprawy. Chodzi o jeden paragraf, który mówi o tym, że uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Tak było w uchwale tej pierwotnej, natomiast zostało dodane zdanie, połowę zdania z mocą obowiązywania od 1 stycznia 2022. Także to jest tylko to. I taka sama sytuacja, od razu powiem, dotyczy punktu czwartego, gdzie mamy uchwałę zmieniającą uchwałę tam w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Także taka sama sytuacja, po prostu dodane zostało pół zdania, ustawa wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązywania od 1 stycznia 2022.
Dziękuję panu księgowemu. Myślę, że to jest zmiana formalna w zasadzie, dotyczy tylko tego jednego słowa do tej uchwały, którą żeśmy podjęli 19 stycznia, uchwały budżetu planu finansowego.
Jeżeli nie ma zgłoszeń, a widzę, że nie ma, przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 9 marca 2022 roku w sprawie zmiany uchwały nr 6/30/2022 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 19 stycznia 2022 roku dotyczącej uchwalenia planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na rok 2022. Uchwala się co następuje. W uchwale nr 6/30/2022 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 19 stycznia 2020 roku w sprawie uchwalenia planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologiczni na 2022 rok wprowadza się następującą zmianę. Paragraf 6 otrzymuje brzmienie. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2022 roku i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi związku, a nadzór nad jej wykonaniem powierza się Komisji Rewizyjnej. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Podkarpackiego. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu. Przystępujemy do punktu czwartego. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 6/31/2022 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 19 stycznia 2022 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata 2022-2025. Myślę, że sytuacja się powtarza, również tak jak było w tamtej uchwale dotyczącej planu finansowego, czyli budżetu. Również to jedno zdanie tu jest wprowadzane. Czy Państwo chcieli w tej sprawie zabrać głos? Nie widzę. W związku z powyższym przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały Rady, Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 9 marca 2022 roku w sprawie zmiany uchwały nr 6/31/2022 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 19 stycznia 2020 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata 2022-2025. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 6/31/2022 Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia 19 stycznia 2020 roku uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologiczni na lata 2022-2025 wprowadza się następującą zmianę. Paragraf 5 otrzymuje brzmienie. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia z mocą obowiązującą od 1 stycznia 2022 roku. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się zarządowi związku, nadzór nad jej wykonaniem powierza się Komisji Rewizyjnej. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa delegatów jest za przyjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki.
Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję Państwu. Przystępujemy do punktu piątego. To jest przyjęcie protokołu szóstego posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Szanowni Państwo delegaci, protokół jest dostępny w biurze Celowego Związku Gmin. Każdy ma do niego wgląd. Działalność naszego związku nie jest tajna, jest jawna. W związku z powyższym każdy z mieszkańców ma dostęp do tego, co jest zapisane w protokole, jak również jesteśmy transmitowani na żywo online i również nasze tutaj zgromadzenia są archiwizowane. W związku z tym nasza działalność jest jawna. Czy Państwo coś w tej sprawie chcieli wnieść? Nie widzę. Przystępuję do punktu ostatniego, to jest punkt szósty. Sprawy różne i wolne wnioski. W sprawach różnych i wolnych wnioskach proszę bardzo, pojawił się Pan Przewodniczący Jerzy Kotnik, Przewodniczący Zarządu.
Jeśli można, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, takie dwie sprawy. Pierwsza kwestia to po złożeniu deklaracji, po weryfikacji okazuje się, że na terenie 5 naszych związkowych gmin brakuje nam troszkę mieszkańców. Nie będę na razie mówił jeszcze jak to konkretnie. Są braki, dlatego na pewno zarząd podejmie pewne działania, aby troszkę uściślić pewne rzeczy z racji tego, że no, niezasadnym jest, żeby uczciwie podchodzący do życia i płacący opłaty za odpady nasi mieszkańcy też opłacali za kogoś, który się troszkę w jakiś tam sposób wymiguje z takiej deklaracji. Także na pewno będą podjęte działania, aby ten stan z rzeczy zmienić. I druga kwestia, tak jak informowałem już Państwa, dlatego chcielibyśmy tu też jeszcze z racji tego, że jest to nagrywane i nasi mieszkańcy nie wszyscy mogą o tym wiedzieć, z racji nowego naboru do Polskiego Ładu, bo myślę, że każdy wie, o co chodzi. Zarząd, konkretnie pani dyrektor złożyła w imieniu Związku Celowego Gmin Ekologiczni wniosek dotyczący gospodarki odpadami i nazwa tego wniosku to budowa infrastruktury gospodarki odpadami komunalnymi na terenie gmin członkowskich Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Jeśli chodzi o opis tej inwestycji, to w ramach zadania wykonana zostanie aplikacja składająca się z szeregu funkcjonalności, które w pełni dopasowane będą do potrzeb mieszkańców gmin członkowskich. Ponadto w ramach wdrożenia i organizacji systemu gospodarowania odpadami komunalnymi na terenie każdej gmin członkowskiej Gminy członkowskiej. Powstanie nowa infrastruktura w postaci m.in. telebimów, urządzeń, wyposażenia oraz innych materiałów edukacyjno-ekologicznych. Wykonana infrastruktura przyczyni się do poprawy funkcjonowania systemu gospodarki odpadami komunalnymi oraz wzrostu świadomości mieszkańców w zakresie poprawnej segregacji odpadów i deklarowana, przewidywana wartość inwestycji to kwota ponad 3 miliony złotych, natomiast kwota wnioskowanych środków o dofinansowanie to kwota dokładnie 2 940 000 złotych. O taką kwotę został złożony wniosek o dofinansowanie tej inwestycji, o której tutaj wspomniałem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu przewodniczącemu zarządu związku. Proszę bardzo, czy są zgłoszenia w sprawach różnych, wolnych wnioskach? Ponieważ, szanowni państwo, zgłoszeń nie widzę, życzę nam wszystkim i wam wszystkim nie tylko pokoju i spokoju, aby to, co się dzieje za wschodnią granicą, nie rozlało się tutaj na Polskę. I tym akcentem życzę wam również zdrowia. Wszystkiego dobrego. Zamykam siódme posiedzenie Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.